Żyjemy nie tylko dla siebie. Żyjemy i umieramy dla innych. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu, strzec suwerenności i interesów państwa, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej.
Poseł Tomasz Latos. Poseł Teresa Piotrowska. Poseł Piotr Król.
Paweł Skutecki.
Dotychczas w moim życiu to było najważniejsze wydarzenie, dlatego że w pełni, w 100% od dzisiaj pracuję dla ojczyzny.
To dla każdego chyba parlamentarzysty jest bardzo ważny dzień w życiu, a zwłaszcza dla nowych parlamentarzystów, takich jak ja.
I nie mam, proszę Państwa, wątpliwości, że wszyscy, tak jak tutaj jesteśmy, tu w Wysokiej Izbie, dziś, bez wątpienia wszyscy jesteśmy patriotami. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. I chciałbym, żeby także tutaj, w tych debatach, które się będą toczyły, tym elementem, przy różnicy poglądów, która jest zawsze oczywista, tym elementem miłości był przede wszystkim wzajemny szacunek.
W najbliższym czasie będę chciał przygotować i spróbować doprowadzić do obrad na temat pakietu oddłużeniowego, o którym mówiłem w kampanii. To będzie pakiet składający się z kilku ustaw i ustaw zmieniających obecne ustawy, który pozwoli uwolnić parę milionów Polaków z pętli, którą nazywamy dzisiaj zadłużeniem, a tak naprawdę to nie są długi, bo długi, których nie da się spłacić, przestają być długami.
Najważniejsza dla mnie będzie praca, zarówno mam nadzieję, że będę miał w niej okazję pracować w Komisji Samorządu Terytorialnego, Rozwoju Regionalnego, przypilnowanie też spraw Bydgoszczy, no wreszcie sprawy związane z przedsiębiorczością, z ułatwieniami dla przedsiębiorców. No takich tematów jest dużo, jest kwestia realizacji wszystkich naszych zobowiązań, także mamy co robić.
Ewa Kozanecka. Zbigniew Pawłowicz.
Prowadź nas, Polsko!